Ta pozycja tutaj w tym narożniku ona jest bardzo fajna, tylko że ona została troszeczkę zmieniona. Teoretycznie jak dwa razy ten I S trzy przebije, to on może mnie rozwalić. O, I S trzy się wychyla. Kurczę, no on ma trochę lepszą pozycję. A, jeszcze artyleria. No to słabiutko. Każdym innym magazynkiem, który ładowałby dłużej niż dwie sekundy, myślę, że tutaj mocno bym oberwał, jeżeli chciałbym oddać dwa strzały do tego Ebra. Widzę w tym ogromny potencjał na zadawanie uszkodzeń i myślę, że to będzie fajna nagroda, jeżeli ktoś potrafi wykorzystać. Oj, bok wieży, musiałem wykorzystać. I od razu drugi strzał. Podoba mi się ten czas pomiędzy pociskami, naprawdę robi to robotę. Siemanko widzowie, witajcie. Dostaliśmy do przetestowania nowy czołg nagroda dziesiątego poziomu za nadchodzącą kampanię klanową, a bardziej to wydarzenie nazywa się Manewrami, które zaczynają się od czwartego listopada i tam grając w klanach możecie zdobyć między innymi E sześć, ale też nową nagrodą jest ten S T sześćdziesiąt dwa wersja druga. Jest to czołg średni, nie lekki, może tak wygląd i wielkość mylić, radziecki dziesiątego poziomu. I też dodam, że w tym wydarzeniu nie będziecie mogli zdobyć Chieftaina. A co do czołgu, na pierwszy rzut oka muszę wam przyznać, że jest ciekawie, ponieważ nie jest to typowy włoski system magazynkowy, a bardziej odwrócony ten schemat. To znaczy ostatni pocisk ładujemy najdłużej, a pierwszy najkrócej. Identyczna sytuacja jest w I S trzy A i tutaj bardzo opłaca nam się wystrzelać ze wszystkich pocisków, tak żeby nie mieć żadnego załadowanego i nie musimy zbytnio myśleć, a czy zachować jeden, dwa pociski, żeby szybciej ładować. Nie, to po prostu jak mamy okazję, to strzelamy i tyle. I to jest coś wspaniałego. Kolejny fakt jest taki, że mamy dwie sekundy pomiędzy pociskami i jak dobrze wiecie, ja uwielbiam, jak jest krótki czas ładowania pomiędzy pociskami w tych wszystkich magazynkach, bo dzięki temu no w cztery sekundy, jakby nie patrzeć, zadałem tysiąc uszkodzeń w temu A M X M cztery, nic jeszcze za to nie zebrałem. Teraz powinienem grać tak jak normalnym czołgiem, e, czyli będę gdzieś tutaj podjeżdżać cały czas i postaram się strzelać, tylko muszę uważać na Pancera siedem, więc jadę, jadę trochę w dół. Dobiłem tego sześćdziesiąt T P, I S siedem też raczej tego nie przeżyje. No i chyba pojadę sobie od dołu po tego S T R V Leoparda, albo jak tak sobie teraz analizuję, to padła nam prawa strona, linia zero, tam może się niedobrze dziać i może bardziej zabezpieczę naszą bazę. Co do tego działa, to mamy trzysta dwadzieścia średnich uszkodzeń, A P C R-ki dwieście sześćdziesiąt średniej penetracji, na goldzie trzysta trzydzieści. Jest też pewien minus tego typu magazynków, no bo nie możemy przerzucić się, jeżeli mamy załadowany cały magazynek na przykładowo teraz na amunicję hit czy na odłamkowo burzącą, bo gdybyśmy mieli perk intuicja, to by tylko załadowało nam się jeden pocisk, a dwa przeładowane pociski byśmy stracili. Ten K dziewięć jeden, aj, niestety nie przebiłem go. To może w kolejnej bitwie trochę jeszcze więcej dopowiem do tego pojazdu. Teraz skupmy się na tej rozgrywce, bo jest siedem do sześciu, a sytuacja jest bardzo wyrównana. I jak tak sobie patrzę na pozycję, to przeciwnik ma trzy czołgi na środku zamknięte. Nie wiemy, co z tym Leopardem z B cztery, ale zakładam, że raczej on nie pojechał sobie linią zero, gdzieś tu nie wyskoczył mi po prawej stronie. I myślę, że mogę bez problemu sobie podjechać pod ten środek i wychylać się gdzieś z drugiej strony za kamień, na przykład na to K dziewięć jeden, czy dorwę tego Leoparda, ale w sumie zobaczcie, że ten Leopard zjawił się tutaj i jest wykryty, więc jeżeli będzie okazja, to oddam cały swój magazynek. Niestety, ale dwa strzały nie weszły, trzeci strzał, no w końcu siadł. Nie będę tam snajpić, tylko od razu jadę i automatycznie mój magazynek będzie się doładowywać. To jest coś wspaniałego, ale oczywiście celność taka wspaniała tutaj nie była. Dwa pociski przeładowane, no to wychylam na to K dziewięć jeden. Ono jest, jest, na, jest już na jeden strzał. Leopard tu się cofa. Akurat powinienem przeładować trzy pociski, jak będę wyjeżdżać na Leoparda. Dokładnie, mam trzy pociski i Leopard tu próbuje się sklejać. Aha, ja go nie przebiłem raz. No to po co mi te trzy pociski, jak go raz nie przebiłem, ale to tylko wyłącznie z mojej winy. Mogłem to jakoś lepiej wycelować oczywiście. Jedna arta będzie do gdzieś tu prawej strony, myślę, albo gdzieś tu jakieś krzaki. Nie ma nigdzie tej... O, zobaczcie, że jest dwa sześć jeden, ale nie zdążyłem. I pierwsza bitwa taka przeciętna, trzy tysiące ponad uszkodzeń. sześćdziesiąt T P zrobiło pięć i pół tysiąca. Kilku graczy mnie wyprzedziło. Raport szczegółowy tak się prezentuje. Moja załoga po lewej stronie, wyposażenie takie. Mam jeszcze drugi zestaw alternatywny, gdzie zamiast H P jest ulepszone celowanie, a z modyfikacji polowych tylko zdecydowałem się na te pierwsze dwa. I tak przygotowałem tego S T sześćdziesiąt dwa na dzisiejszy odcinek. Gramy drugą bitwę. Ten typ magazynka, ta mechanika bardzo mi się podoba i jestem pozytywnie zaskoczony. Takie pierwsze moje odczucia. Może ta pierwsza bitwa też nie była jakaś super spektakularna, ale myślę, że potencjał i jak najbardziej świetne wyniki S T sześćdziesiąt dwa ma. A żeby nie było aż tak kolorowo, to teraz troszeczkę na temat działa. Czas celowania dwa dwadzieścia jeden porównując do takich innych typowych medów radzieckich dziesiątego poziomu, no to jest słabo. Nawet obiekt dziewięćset siedem ma szybszy czas celowania. No i tu zaświeci... Oj, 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 zostałem przebity idealnie w dolną płytę przez Kunzę, która sobie stoi na tym kamieniu. Widzę, że tu jedzie E siedem pięć i Tortoise, więc od razu kolejny magazynek, jak się wyładuje z tych A P C R-ów, to będą pociski hit. Mam sporą snajpę ze sobą, dlatego tak fajnie przejechałem. I z siódmy, ta dziesiątka, te czołgi na pewno będą mocne w utrzymaniu tej flanki. A co do reszty parametrów, rozrzut na sto metrów zero trzydzieści pięć to też jest słabo. Dla porównania obiekt dziewięćset siedem ma ten rozrzut taki sam. A jak doskonale wiecie, obiekt dziewięćset siedem no nie jest e, jakimś wybitnym snajperem. Mamy też gorszą stabilizację niż obiekt dziewięćset siedem. O, siedem pięć strzeliło. Tutaj był ten A M X, kurczę. Znaczy A M X, przepraszam. Face, ale jest schowany. To siedem pięć. No niestety wbiło się we mnie. Bardzo niedobrze. Dużo H P straciłem na tych wszystkich wymianach. On po prostu miał górną płytę pod fajnym kątem. A o pancerzu też jeszcze zaraz dopowiem. Ale chyba będzie lepiej, jak Wrócę i zabezpieczę bazę, bo tam wygląda to już bardzo niebezpiecznie. sześć stopni depresji działa i to nie jest jakiś świetny wynik. Jest lepszy niż na przykład dziewięćset siedem, ale nadal tych stopni będzie wam brakować na niektórych pozycjach. Prędkość maksymalna pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, jak na meda może być, ale wiadomo, że lepiej było, jakby jeździł pięćdziesiąt pięć, dużo medów tak jeździ, ale katastrofy oczywiście nie ma i jest jak najbardziej ta prędkość grywalna, jeżeli tak to mogę określić. Ładnie teraz siadło we szóstkę, pierwszy strzał, drugi, teraz mam spota, bo I S trzy nie był ogłuszony. Oj, to artyleria tam będzie sypać tymi strzałami, potrójny splash. Ja tak trochę chciałbym teraz zagrać z tej wyższej pozycji. Obawiam się tego S T B K. Ta pozycja tutaj w tym narożniku ona jest bardzo fajna, tylko że ona została troszeczkę zmieniona przez ostatnie dwie aktualizacje. Boję się, że ten S T B gdzieś tutaj podjedzie, zaświeci mnie, jak ja będę wjeżdżać. Okej, S T B jest wykryty. Dobrze, no to równie dobrze, jeżeli S T B teraz padnie o Charge Futura, a jest to bardzo prawdopodobne, to ja mógłbym pojechać i rozwalić I S A trzy dwa, ale niestety, okej, S T B jednak padł. Okej, jest I S trzy, on został ogłuszony. Tu jeszcze ewentualnie może być A M X M cztery. Teoretycznie jak dwa razy ten I S trzy przebije, to on może mnie rozwalić. Więc ja wolałbym poczekać, aż on wychyli się, gdzieś popełni błąd, strzeli do kogoś na ślepo. Oj, zobaczcie, on strzelił. Okej, tak jestem za daleko, aby zareagować. Dobra, wiecie co, spróbuję. Uznajmy to jako test. Zobaczymy, czy coś odbije. W gruncie rzeczy ten pancerz nie jest zły, ale my musimy być ustawieni przodem, bo jeżeli będziemy pod lekkim kątem, to wtedy ułatwimy mu wbicie się w nas. A tego oczywiście nie chcemy zrobić. O, i trzeci się wychyla. Kurczę, no on ma trochę lepszą pozycję. A, jeszcze artyleria. No to słabiutko. Ale podjedzie do mnie standard. Oj, teraz Is dostał. Uuu, artyleria go skończyła. <laughs> No to za bardzo nie testowałem tego pancerza, tylko raz zebrałem od arty. Ale wracając, pancerz tragiczny nie jest. Problem jest wtedy, kiedy oczywiście ktoś załaduje złoto, to wtedy środek wokół tego jarzma działa. Jest dosyć łatwy do przebicia przez większość czołgów dziesiątego poziomu. No i nawet dziewiątego tieru. Jak ktoś ma pociski hit z większą penetracją, to dookoła jarzma można tego S T sześćdziesiąt dwa przebijać łatwo. A tutaj jak widzicie, ta górna płyta jest pod takim kątem, który można trochę porównać do obiekta dziewięćset siedem nawet, gdzie ta środkowa część jest łatwiejsza do przebicia, a te boczne części, jeżeli tak frontalnie stoimy, one wtedy stają się już słabym punktem. A M X M cztery po daszku niestety nie trafiłem tam, gdzie chciałem, ale jest szansa na poprawę. Okej, ktoś inny go skończył. Nie wiem co z Grille Kunze, no ta bitwa nie należy do najlepszych. Tu trafiłem w Grilla w końcu. Jedna artyleria nie trafiła.
Okej, ktoś dobił tego grilla. Czy Kunze będzie na wprost mnie? Gdzieś tutaj? Czy siedem pięć jest tam? Ja zostałem... O nie, nie, nie! Jeszcze ta artyleria. Czy ja cały czas jestem wykryty, czy o co tutaj chodzi? Już byłem za kamieniem, wydawało mi się, że zniknąłem, a ta arta pakowała ten strzał. Nie wiem, co dokładnie robi Kunze, ale ja chciałem podświetlić E siedem pięć dla naszej artylerii i też dla samego siebie, rzecz jasna. Wjechałem w te krzaki. Kamuflaż na S T sześćdziesiąt dwa jest dobry. Oj, zaświeciłem Kunzę. Dobra, wiecie co? Ja chyba muszę tutaj zostać. Boję się teraz uciekać. Nasza arta pięknie go strzeliła. Tylko co z E siedemdziesiąt pięć? Bo jeżeli wiedziałbym, że E siedemdziesiąt pięć na przykład już jedzie po naszą artylerię i on mnie na pewno nigdzie stąd no nie zaświeci, to przy dobrej okazji mógłbym strzelać do tego Kunzę i go rozwalić. Jedzie sobie Kunze. Ja mam go na dwa strzały. Dobra, próbuję. Jeden strzał. Drugi, niestety jestem zaświecony, ale spodziewałem się trochę, że to E siedemdziesiąt pięć pojechało po naszą artylerię. I teraz schowam się za kamieniem. Wow, jedna arta strzeliła. Pytanie, co z drugą. E siedemdziesiąt pięć zaczyna przejmować bazę. Minuta trzydzieści, czy ja zdążę ewentualnie rozwalić jakąś artylerię? No powiem wam, że nie wiem. <laughs> Więc ja ładuję pociski hit i wolę najpierw pojechać na bazę, rozwalić E siedemdziesiąt pięć na mojej bazie, niż pojechać po artylerię, która zawsze może być w krzaku, ja jej łatwo nie zaświecę. Ona nadal ma dobry, wystarczający kamuflaż, że mnie wcześniej zobaczy i od razu może mnie rozwalić. A ja tutaj powinienem, podkreślam, powinienem być bezpieczny od artylerii. No i pytanie, czy uda mi się zbić E siedemdziesiąt pięć? Patrzcie, on mnie nie widzi. I zbiłem. Pierwszy strzał, drugi nie siadł. Opłaca mi się wystrzelać ze wszystkich pocisków w tym momencie. Dobra, to weszło. Jeszcze jeden strzał. On się odbił, widzicie? Wieża zadziałała. Muszę go po tym daszku trafić, super. Jestem przyklejony i tutaj liczę na to, że arta mnie nie rozniesie. No i dobra, i teraz arta może być gotowa, że ja wyjadę tędy, ale dwie minuty trzydzieści pięć sekund, to też nie jest jakoś dużo czasu. Jedna artyleria może nas flankować i może uciekać wokół tej prawej strony. I ja szczerze myślę, że jedna z tych artylerii rozciąga. Ona jedzie na przykład na moją bazę i jeżeli ja pojadę po tą jedną artylerię, która broni bazy, jest gdzieś w krzakach, to ta druga automatycznie będzie przejmować moją bazę. Więc ja chcę w razie czego odciąć tą drogę ucieczki. I też może ona być takim elementem zaskoczenia, mieć taki kąt, którego się nie spodziewam, tak? Że tutaj na przykład jest gdzieś ta artyleria. Więc ja chciałbym sobie to wyczyścić, a potem będę próbować wyciągać ten, tą artylerię, która jest pewnie na K jeden. Tylko też nie ma czasu, nie mogę być dokładny w tym całym sprawdzaniu. Jeżeli będę wykryty, to raczej arta jest tutaj. Okej, nie jestem wykryty, minuta do końca. No i teraz wielka presja, czy się uda znaleźć tą artylerię, czy ona mnie nie trafi, czy ja ją zaświecę. Tak dużo pytań.
A nic nie wiem. Tutaj jest jakieś drzewko przewalone. Najlepiej być w takim terenie, który nie jest płaski. Jak na przykład tutaj ta dziura i skrócić ten dystans. Im bliżej będę tej artylerii, tym w sumie chyba lepiej. Bo ona powinna być bardziej zaskoczona. Tu może być na wprost mnie ta arta, bo jest coś przewalone. dwadzieścia sekund do końca. Nigdzie jej nie widzę. No co, ona będzie w tym dole? Albo minęliśmy się na linii K. No nie. <laughs> Nie znalazłem tej artylerii. Ta artyleria musiała jechać i gdzieś tutaj mnie blokować. Nie wiem, o co chodzi. I bitwa zakończyła się remisem, odznaka drugiej klasy. Początek był bardzo słaby, ale w tej końcówce trochę nadrobiłem. Jeszcze gdybym rozwalił te dwie artylerie, to wtedy wynik byłby już odpowiedni, ale jest medal obrońca oraz Spartanin. Dobra, gramy teraz trzecią bitwę. Lecimy, Zatoka Rybacka, będzie tu E B R, dostał raz. Drugi strzał, od razu cofka. Dobra, udało się, chociaż na styk. Każdym innym magazynkiem, który ładowałby dłużej niż dwie sekundy, myślę, że tutaj mocno bym oberwał, jeżeli chciałbym oddać dwa strzały do tego Ebra. A akurat S T sześćdziesiąt dwa ładuje te dwie sekundy i udało się fajnie wpakować te dwa strzały. Tu jedzie sobie Tesek. Ja bym znowu strzelił do tego Ebra, ale już tylko i wyłącznie raz. Dostał od razu, cofka już. Na pewno jestem na celowniku, ale fajne jest to, że te lighty są już bardzo obite i coraz mniejsze zagrożenie z ich strony, że nas będą podświetlać. Nie wiem, czy tu będę mieć spota, zobaczymy. Okej, nie jestem wykryty, ja sobie wjadę w ten krzaczek nawet. Zobaczymy, czy ktoś tu nie zjeżdża. Tylko obawiam się trochę tego E B R-a. Tu jest E pięćdziesiąt. Jest E B R, ja bym go z wielką chęcią dobił. Nie trafiłem niestety. Uwaga, uwaga. Znowu druga próba. Udało się dobić E B R-a. Pięknie, nie mają już tych czołgów lekkich. W mieście widzimy, że przeciwnik tam sobie dojeżdża bardzo agresywnie. Nie wiemy, co z błyskawicą, ale tak szybko analizując, jakie czołgi nie zostały wykryte, to K dziewięć jeden, błyskawica, M X M cztery. Myślę, że to nie będzie wielkie zagrożenie dla mnie i ja spróbuję podjechać linią jeden dwa. Ja spróbuję tu coś pospotować. Wiem, że E pięćdziesiąt teraz może mnie zaświecić, ale już w miarę jestem bezpieczny. Nie ma jakichś lodówek czy super zagrażających mi niszczycieli. Zobaczcie, E pięćdziesiąt ze złota się odbiło ode mnie. Trochę ten czołg to będzie posiadać taki magiczny pancerz na randomach moim zdaniem. Tu ładnie zaświeciłem sobie błyskawicę. E pięćdziesiąt. Okej, strzeliło. No to co? Ja wychylam sobie. Pierwszy strzał wchodzi, drugi strzał wchodzi. I trzeci strzał też mi wejdzie. Tysiąc uszkodzeń, dziękuję, cofam się. To jest coś wspaniałego. No i teraz mógłbym zagrać jak normalnym medem, który ładuje osiem sekund, co prawda działo, które strzela za trzysta dwadzieścia, ale wolę doładować sobie cały ten magazynek i od razu go skończyć ten magazynek. W razie czego doładuję jeden pocisk, gdybym się odbił. Będę prowokować, żeby on do mnie strzelił. No i akurat on się wbił.
Artyleria do mnie strzeliła. Oj, za zero strzeliłem niedobrze. Mogę zebrać jeszcze jeden strzał przez to i zebrałem jeszcze jeden strzał. To było głupie. Niestety. Dobra, użyję zestawu, bo i tak mam działo rozwalone. Tu jest to K dziewięć jeden schowane. Nasz B R wjechał w błyskawicę. Idziemy po prostu przez siebie. Nikt ze środka nie powinien jakoś mi przeszkodzić. Będzie błyskawica bokiem. Jeden strzał i teraz jeszcze drugi. Pięknie. Cofka, żeby błyskawica nie strzeliła. Super. Ale ta artyleria znowu trafia. Oj, jest naprawdę bardzo irytująca. A widzę, że miasto zostało utrzymane, więc pozytywna informacja. Okej, K dziewięć jeden, jak widzicie, odbiłem ze złota, ale teraz i tak potrzebuję kogoś, aby mi wykończył błyskawicę, bo to jej się obawiam najbardziej w tym momencie. K dziewięć jeden znowu się odbiło. Musiałoby wycelować chyba w jarzmo działa te okolice, tak jak wam pokazywałem wcześniej, żeby się przebić. Po wieży oczywiście. Dostał raz. Okej, kurczę, bez sensu oddałem ten drugi strzał. Ale to dosyć przypadkowo. Dobra, poczekam, żeby przeładować sobie dwa pociski. Mam dwa, <laughs> jeden za zero. Dobra, to weszło. Elegancko. Znowu artyleria. Za czterysta siedemdziesiąt dwa. Poprzedni strzał od arty za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. I jeszcze dwa sześć jeden tam wcześniej strzeliła. No dobra, może teraz uda mi się zemścić. Tak jest, jeden strzał i cyk, od razu drugi. Pięknie. Zrobiliśmy fraga na tej arcie. Jest Leo P T A. Skupiam to działo. Niestety nie trafiłem. I znowu nie trafiłem. Ale też pierwszy strzał nie był tak skupiony na sto procent. A i nie zdążyłem też dobić T V P K. No trudno, ale cztery tysiące dwieście praktycznie uszkodzeń na liczniku jest, więc e, fajny wynik na tym S T sześćdziesiąt dwa w trzeciej bitwie. No zobaczymy, co będzie w czwartej. Oho, Berlin, pierwsze pudło, ale dojadę sobie rzecz jasna na flankę z medami. Czy uda się coś postrzelać? Akurat Szarfutur schowany. A tu jest dobra pozycja i teraz czekamy. Kto tu podjedzie? Oj, jedzie kobra. Wychylająca się kobra, która dostała raz. Drugi raz to odbicie. A trzeci raz weszło, więc dwa na trzy. Nic nie zebrane. Wymiana genialna. Oj, bok wieży. Musiałem wykorzystać. I od razu drugi strzał. Pięknie. Podoba mi się ten czas pomiędzy pociskami. Naprawdę robi to robotę. Tego typu magazynki ja bardzo lubię. K P Z delikatnie odwrócił źle wieżę, od razu dwie plomby i rewelacja. Teraz doładuję ten trzeci pocisk, żeby mieć na wymianę. Może teraz ktoś się bardziej wychyli, przez to, że jestem schowany. Oho, widzicie, K P Z tu sobie wjechał. No to cyk. Raz, dwa. A nie zbieram tego trzeciego strzału, ale w razie czego mam.
I go dobiłem elegancko. Byłem wychylony na wieżę. I w sumie my tą flankę będziemy mogli przełamać, tak mi się wydaje. Jest jedna kobra niewykryta, grill i batchat. To jest moment, gdzie już będę powoli podjeżdżać. Nie wiem, czy uda mi się wyciągnąć kobrę. Ale zobaczymy, czy ona tu w ogóle sobie stoi. Gra sobie dalej kobra, a druga kobra jest tu. Oj, dwie kobry. I ona mnie przebiła za pierwszym strzałem. Co jest? Za drugim strzałem na szczęście nie. Ja wystrzałem się ze wszystkiego. Dobra, tu mnie też nie przebiła. Mnie bardzo zastanawia, jak ta kobra mnie przebiła. A ta ma pociski hit w ogóle. Oj, no powiem wam, że jestem w niezłym szoku, co tu się wydarzyło. Kobra chyba w dolną płytę raz mnie musiała przebić, ale drugi raz nie wiem, nie mam celowniczego. No dobra, trafiłem. Tu jest ten batchat. Są te czołgi na środku. Jeszcze grill, nie wiadomo gdzie jest. O, jest i grill. Dobra, ja spróbuję się wychylić stąd. Na tego grilla nie trafiłem. Czołgi schowane, Batchat będzie się wychylać. Oj, Batchat zaczyna uciekać. Już wie, że ta flanka mu się posypała. No i dostał pięknie raz ode mnie. Ja w końcu mam celowniczego. Nie wiem jeszcze co z Gąkiewicza, ale raczej go tutaj nigdzie nie ma, no bo gdzie on mógłby się schować? Ewentualnie tutaj, w tym miejscu. Pojawił się Gąkiewicza, ale myślę, że chyba nie zdążę dojechać. Chociaż może, ale czwórka mi teraz go zasłania. No nie. Znowu cztery tysiące dwieście praktycznie, trzecie miejsce w drużynie. Jak na Berlin, fajna bitwa. Mogło być więcej, mogło być więcej, ale totalnie zostałem zaskoczony, jak ta kobra się wbijała. Jedna zrobiła siedemset dziesięć, druga tysiąc dwieście. Nie wiem, która ile na mnie, ale szybko to sobie przeanalizujemy. Jeżeli się zastanawiacie, kto gdzie was przebił, to polecam stronę Tanks kropka G G. Tutaj wybieracie sobie na przykład pełną listę czołgów. Szukamy sobie czołgu, którym graliśmy, czyli tutaj będzie to S T sześćdziesiąt dwa wersja druga. Następnie klikamy trzy D model i live, tak żeby aktua-, aktualizowało nam się w zależności od tego, jaki jest kąt, na który patrzymy. Klikamy compare, żeby porównać, jaki czołg do nas strzelał. No i w tym wypadku weźmiemy sobie kobrę dziewiątego poziomu i teraz mamy pociski hit. Jedna kobra strzela z hitów i zobaczcie, że z tych hitów ma sto procent szans, żeby przebić, e, się po naszym środkowym pancerzu, ale tu po bokach już będzie odbijać. Natomiast kobra, która zadawała haeki, przepraszam, to są hesze, przypatrzcie się, że może nas przebić tylko i wyłącznie w dolną płytę plus włas. I raz udało się trafić tej kobrze jed-, raz w dolną płytę i może drugi raz we włas. Nie wiem, nie analizowałem tego. Też ona była trochę wyżej i zobaczcie, że jak ona jest wyżej, to też tu jest trochę podobny pancerz jak do obiekta dwa siedem dziewięć. A z ciekawości jeszcze weźmiemy sobie E siedemdziesiąt pięć, no bo dzisiaj na odcinku do nas E siedemdziesiąt pięć strzelało. No i środek pancerza to jest praktycznie sto procent szans dla E siedemdziesiąt pięć.
Jak załaduję złoto, to jeszcze tutaj jakieś dodatkowe boczki dochodzą, ale wieża, no zobaczcie, że jest problemem. W okolicy jarzma to jest osiemdziesiąt procent szans i to jest kilka takich punktów. Potem jest praktycznie niemożliwy ten obiekt do przebicia, plus oczywiście włas. Jest też mały punkt na daszku, taka beleczka, ale w gruncie rzeczy, no to jak walczymy z takim S siedemdziesiąt pięć, w ogóle jak walczymy z każdym czołgiem, to jak możecie zaobserwować, nie możemy pokazywać tego pancerza, tylko i wyłącznie te boczki. Jakoś bardzo mocno musimy się wtedy kątować. No albo wieżę, no bo wieża jest naprawdę sensowna. Mapa Klasztor. Na początek spróbuję zagrać środek i stąd będę ewentualnie uciekać albo gdzieś podjeżdżać. Zobaczymy, jaki będzie rozwój sytuacji. Widzimy, że S T B będzie wjeżdżać, no to cyk. Oczywiście tu się wychylamy. S T B strzelił. My podjeżdżamy bardziej. Kolejny strzał wchodzi. I cyk. Cały magazynek, tysiąc uszkodzeń jest. To mi się bardzo podoba. Jestem pod ogromnym wrażeniem, jak łatwo i szybko możemy zadać tyle uszkodzeń takim medem. A spróbuję podjechać trochę agresywniej. Kilka czołgów się pojawiło po prawej, są dwie artylerie dziesiątego poziomu. Myślę, że raczej tutaj nikogo nie będzie, a w razie czego to może my zaświecimy na przykład artę. To jest fajna miejscówka, ale musicie mieć kontrolę na tym środku i musicie w miarę spodziewać się tego, że nikt was tutaj brutalnie nie dojedzie. Ja takiego scenariusza w tym momencie nie zakładam, ale siedemdziesiąt pięć przeciwnika podjeżdża pod naszą bazę i trochę żałuję, że mnie tam nie ma. Ta Skoda też tam podjeżdża. Myślę, że ja powinienem tam być i od razu się cofam. Nie wiem, czy zdążę się wrócić na jakikolwiek damage. Ale teraz tak analizując, to nasza linia dziewięć zero, ona nie będzie się jakoś super sensownie trzymać, ponieważ Hori będzie się cofać. Padł nam tam jeden czołg, który był agresywnie wychylony i T dziewięćdziesiąt pięć T N H będą podjeżdżać i teraz ja mógłbym zająć naprawdę mocną pozycję na środku, tylko tu jest jeszcze Gąkiewicza. Ja zostałem wykryty i teraz gdybym ja pojechał sobie tutaj do tej miejscówki docelowo, gdzie ja chcę dojechać, czyli są te okolice, to przez to, że jestem wykryty, no to zebrałbym strzał od niszczyciela. A teraz wydaje mi się, że jeżeli przyjadę nie będąc wykrytym, to powinienem za to nic nie zebrać. I zobaczcie, jestem. Niszczyciel stamtąd z bazy mógłby mnie strzelić, a tam raczej ktoś jest, bo wcześniej zapaliła mi się żarówka, plus jakieś czołgi już stąd mogły się wcelować na mnie i czekać. No ja teraz muszę poczekać na jakiś błąd, aż T dziewięćdziesiąt pięć może się wychyli, albo jakiś niszczyciel tu się wychyli. I zobaczcie, że mamy T dziewięćdziesiąt pięć i dostaję jeden strzał, drugi i gąska, i trzeci, i mamy znowu tysiąc damage'a i tysiąc osiemset na liczniku. To jest coś wspaniałego. Może te wyniki na razie w tych czterech bitwach, jakie rozegrałem, nie były jakoś bardzo spektakularne, ale widzę w tym ogromny potencjał na zadawanie uszkodzeń i myślę, że to będzie fajna nagroda, jeżeli ktoś potrafi wykorzystać potencjał tego meda, to ja jak najbardziej ten potencjał widzę. Boję się, że to T dziewięćdziesiąt pięć strzeli na ślepo albo coś. Dobrze było, jakby pokazało jakiś słaby punkt. No jestem wręcz gotowy, aby strzelić do tego T dziewięćdziesiąt pięć, ale on musi strzelić, bo nie chce zebrać nic. Chyba że tutaj on mnie nie zaświeci, to jest pytanie. Jeżeli ja tak strzelę, to zobaczymy, czy będę mieć spota. Mam spota od razu po strzale, ale zdążyłem się cofnąć tak, że raczej nie zbiorę, chyba że artyleria do mnie strzeli. T N H będzie próbować. A T dziewięćdziesiąt pięć zjechało, proszę <laughs> państwa, to ciekawe. Ja, aj, ma, miałem T N H bokiem wręcz. Czy on tu się wychyli z góry? No dobra, odpuszczam miejscówkę. Teraz zastanawiam się, co z tym Gąkiewiczem. On jest tu wcelowany przodem. Gąkiewicza strzeliło. Czy ja mógłbym go jakoś objechać? Jak go objadę, to wyjadę też pod S T R V. O, ja zostałem wykryty przez typa pięć heavy. Bardzo niedobrze, ja go nie przebiję, jak nie mam załadowanego złota. Ja muszę ładować pociski hit na tego typa pięć heavy. Ten szarfytur jest w naszej bazie, ale B R go wyczyścił. Dobra, ja zjeżdżam i po prostu pojadę po tego typa pięć heavy. Ten S T R V też jest mocno obity. Bo jak wjadę w Gąkiewicza, to powinno to wyjść całkiem, całkiem. Okej. Jest Gąkiewicza. On się jeszcze nie odwrócił. Szkoda, że akurat mam teraz załadowane hity. Dobra, oddam cały magazynek. Ten H się cofnął, więc ja zdążę sobie po prostu uciec. A Gąkiewicza po prostu na mnie jedzie. <laughs> A, zobaczcie. Udało mi się nie zebrać tego strzału. Dobijam Gąkiewicza. Nie trafiłem, albo trafiłem za zero w artylerię, nie wiem. Może teraz uda mi się wykryć artę, chociaż w sumie to było niepotrzebne. Teraz mam rozwaloną gąskę. Ten H się odbiło. Nie wiem, co ze S T R V-em. Oho, jest S T R V. Czy ktoś dobije S T R V? Mam spota. Arta nie trafiła. A, i nie zdążyłem dobić tego. Ta druga arta mnie trafiła. Dobiłem dwa sześć jeden. No i prawie dobiłem drugie dwa sześć jeden. No dobra, to była piąta bitwa, trzy i pół tysiąca uszkodzeń. Jeżeli zapytacie mnie, jakie są najlepsze czołgi za manewry, to myślę, że V K S T sześćdziesiąt dwa obiekt dziewięćset siedem to jest trójka, która jest bardzo fajna, a potem E sześć sto szesnaście, dlatego że jest to dosyć rzadki czołg, a na samym końcu M sześćdziesiąt, ponieważ M sześćdziesiąt możemy w każdym momencie kupić za piętnaście tysięcy obligacji w sklepie za obligacje. No i nie jest to jakaś genialna nagroda. To tyle, dziękuję wam za odcinek, trzymajcie się, to elo!